Cel jest sandacz meter. <laughs> Siedzi. Jest. <laughs> Udało się. No i bajka. Dobra, łowimy dalej. Ale ugryzł. O Boże, już jak się z tym... No, jeb mi jeszcze. Od Strike'a Pro. Głową do góry stoi. Siedzi. Zauważył, już idzie. Ach. Odprowadził. Siemanko na kanale Belly Boat Vibes. A dzisiaj sesja nocno, mamy godzina dziewiętnasta trzydzieści i w pogoni za sandaczem. Toniowym sandaczem przy pomocy LiveScope'a. Cel jest sandacz meter. <laughs> dziewięćdziesiąt cztery mam największego chyconego, to teraz trzeba metra chycić. Wiem, że to jest u mnie na wodzie możliwe. Są takie byki, a czy będą mieć ochotu, ochota brać, to by dowiecie się w tym filmie. Ja jeszcze nie wiem. Widziałem już dwa konkretne, takie idzie powiedzieć między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć. Jeden dwa razy wyszł do przynęty, ale nie skusił się niestety. Ale jada na moje miejsce i tam spróbujemy chycić tego wielkiego sandacza. Tak więc obserwujcie, mam nadzieję, że będzie ciekawie i nie będzie was to nudzić. <laughs> I dzięki za oglądanie. Mam wielki sygnał, ale to nie jest sum. To już widzę, że to nie jest sum. Idzie, idzie. To jest sandacz, to wielki. Stoi pod przynętą. Stoi. Ach, odprowadził. Zaś tu mam jakąś kulkę świecącą się. I co? I ta kulka uciekła. <laughs> Ja pierdzielę. No i też uciekł. Ja pierdzielę, jakie te ryby tu są. One tu są przelajwowane. Dwudziesta trzecia, a ja dali bez ryby. No ale też prawda, szukamy no tych wielkich sandaczy. Nie chcę tych małych, bo po co te małe kuć? Jak jest taka możliwość, że się idzie wybrać, <laughs> ale te wielkie przeważnie nie biorą. Ale zrobię dookoła ta bagrownica, sprawdza co tu jest. I będę brał kierunek auto, dwudziesta trzecia jest. Kiedyś jak kupiłem tego livescope'a, to nie umiałem do domu jechać. To obiecywałem zawsze żonie, żeby da do dwunastej, do pierwszej w nocy, zawsze byłem do szóstej rano. Ale teraz się pozmieniało.
To jest takie jeżdżenie od ryby do ryby. Nie zawsze ta ryba weźmie. No ale spróbuję coś chycić, no, żeby było, żeby szło coś pokazać na tym filmie, nie? Z kodem B B V pięćdziesiąt macie pięćdziesiąt euro zniżki na zakup bellyboata od dwanaście B B. Jakby coś było nie tak, to śmiało możecie do mnie pisać. Kaś tam w opisie jest e, e-mail do mnie, to możecie e-mail napisać. Albo po prostu dać w komentarzu znać. Ryba startuje. Siedzi. W końcu. Sandacz. Dobry. Popływaj się. Fajny taki. Końcówka sześćdziesiąt. Dobrze, żywy jest.
Mamy pierwszego. Piękna rybka. Na taką przynętę wziął. Dobra, wypuszczamy. No. Pochlapiesz mnie? I popłynął. Super. Jest. <laughs> Udało się. Kurde, ale widzicie, od... Od godziny dziewiętnastej, dwudziesta trzecia trzydzieści trzy. Pierwsza ryba dopiero. Ale myślę, że nie przeżyje, bo, go, bo on, on wylósł z dwunastu metrów. W zima idzie je troszkę, troszkę głębiej łowić. Ale nie aż za głęboko. dwanaście metrów to powie-, bych powiedział, że to jest takie moim zdaniem trzydzieści procent szans, że przeżyje, nie? Ale przeżył, odpłynął. No i bajka. Dobra, łowimy dalej. On tu w tej drobnicy jest sandacz wielki. No, to jest maszyna, no. Żeby nie był za szybki. Nie, dobre jest.
Teraz pomalutku. Chyba zauważył. Ja. Idzie. Ale ugryzł. Spod. Ja. Wow. Spod. A to był fajny osiemdziesiąt plus. Nie. Haczyki się nie onaczyły. Kotwica się nie... Nie wypiła z gumy. A, szkoda. Dobra. Że popuścił hamulec, wszystko. No trudno. Szukam dalej. Szkoda, no. Dwa patyki jakieś mi sam pływają. Głową do góry stoi. Bo hamulec na bomba, teraz go dotna. Zauważył, już idzie. Siedzi. To szczupak jest. Ma wariat. Odczep się. No odczep się.
Ach, nie odczepi się. No, jeb mi jeszcze. Kurwa, mnie popyrskał. Chyba jeszcze cały mokry jest tych. Taki mały, to się nie opłacało zdjęcia nawet robić. Zaś tu mam jakiegoś bolermana. Widzi, startuje i siedzi. I spod. Kurwa, zaś spod. Co jest grane? Aj, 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 ej. Kurde, balans, już druga ryba spadła. O Boże, już jak się zdenerwuję. Nic, ja kończę na dzisiaj. Pokażę wam jeszcze przynęta, która się sprawdziła. Dwie ryby spadły niestety, dwie wyciągnięte. Od Strike'a Pro. Taki pintail.
A próbowałem na masa przynęt, na masa przynęt. A jakbyście chcieli wiedzieć, na jakie wędki ja łowię, to jest Hearty Rice Walleye Hunter do stu dwudziestu gram przy wyrzucie, sto czterdzieści gram przy wertykalnym łowieniu. Do tego mam Quantum Accurist. A czemu Quantum Accurist? Bo ten kołowrotek ma flip funkcja. Widzicie? A tu przełącza. Tu jest taki cypelek. I teraz normalnie mam i żeby zablokować szpula, muszę przekręcić. A jak przełączę cypelek, to mi się blokuje tak. Próbowałem na masa innych przynętów, widzicie, ile tu przynęt leży. Pieruny. No i to mam dwie takie wędki. Te Hearty Rice Walleye Hunta. Ta z nocie to jest ta Dragon Extreme do dwustu gram, połączono z Lewsem G X trzy. Ale to już jest taką bardziej na ciężkie ryby, na suma, jak sum trafi, to przeważnie ta wędka biera. Miałem jeszcze dzisiaj wędka dropshotowo, ale nie miałem w ogóle brań na dropshota. Nic, i kończa ta nierówno walka, chociaż udało się dwie ryby złowić. No i szkoda tych dwóch, co spadły, bo były fajne sandacze. Pamiętajcie o kodzie B B V pięćdziesiąt, pięćdziesiąt euro rabatu na zakup Belly Boata, jeden dwa B B albo dwanaście B B, jak kto woli, po polsku dwanaście B B. <laughs> No i zapraszam jak zawsze do subskrybowania, lajkowania. Napiszcie coś fajnego w komentarzu i widzimy się w następną niedzielę. Dzięki serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, hej.